Niektóre są wymuszone zmiany, także staramy się wystawić skład, który będzie w stanie powalczyć o awans do następnej rundy. Oczywiście priorytetem jest liga, ale dobry rezultat i awans na pewno doda więcej, powiedziałbym, pewności i lepsze będą morale zespołu.
No to zwycięstwo na przełamanie z pewnością wyjazdowe by się przydało.
Dla nas każde zwycięstwo <laughs> było wskazane, także wiadomo, no mecz pucharowy, a mecz ligowy prawdopodobnie nie są, to są takie same dwa mecze, ale dla nas, tak jak mówię, no, będziemy się starali zagrać jak najlepiej, a później będziemy myśleć o meczu z Gliwicami.
Wymuszona zmiana to na pewno Paweł Golański, bo on nie jedzie ze względu na te jego problemy zdrowotne. Ktoś jeszcze z tych wymuszonych?
Tak, jest jeszcze dwóch, trzech zawodników. Ja nie chciał mówić, ale niektóre są wymuszone zmiany.
Ale wymuszone formą czy wymuszone urazami?
Wymuszone problemami zdrowotnymi.
Pan w poprzednim swoim klubie w Zawiszy bardzo poważnie traktował Puchar Polski. Wiadomo, jak to się pozytywnie dla pana skończyło. Takie samo podejście, bo różnie trenerzy w polskiej lidze do tych pucharów podchodzą. Niektórzy eksperymentują, dają szansę pograć tym piłkarzom, którzy gdzieś tam na początku tego sezonu grali mniej. Panu przede wszystkim zależy na wygranej, na awansie.
Tak, no chciałbym awansować, bo uważam, że to jest wspaniała przygoda i dla zawodników, i prestiż dla klubu. Troszeczkę była inna sytuacja. Ja w Zawiszy miałem może nie więcej ludzi do dyspozycji, ale troszeczkę w lepszej, powiedziałbym, formie fizycznej i nie baliśmy się zaatakować na dwa fronty. Pod tym względem jest dużo lepiej u nas, ale problemy, powiedziałbym, zdrowotne nam nie pozwalają zagrać w optymalnym zestawieniu.
Pojawią się tacy zawodnicy jak Cebula, Załęcki w składzie wyjściowym?
Znaczy oni są w 18.
Udana zmiana Michała Janoty na Śląsku. W początku zagra? Tak by gdzieś to chyba wyglądało.
Tak. On sam wie, że powinien we wszystkich meczach grać mniej więcej na takim poziomie jak W ostatnich 45 minutach na Śląsku ma ku temu predyspozycję. Oby to był jakiś taki, powiedziałbym, zwiastun tej jego gry, powiedziałbym, do której jest predysponowany, bo nikt mu nie każe robić ślizgów na naszym polu karnym, ale ma możliwości, żeby być aktywnym w sektorze ofensywnym, gdzie wiemy, że no, z tym mamy problem, krótko mówiąc.
Witek w bramce czy Mały?
Tak, Witek.
Cztery mecze w 2 tygodnie to jest jakiś taki większy wysiłek dla piłkarzy? Oni mogą to jakoś odczuwać, czy raczej nie?
Nie, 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 nie. Nie, nie sądzę, nie sądzę. Myślę, że zespół, tak jak powiedziałem, zrobił postęp pod względem motorycznym. Nie jest to jeszcze tak, jakbym chciał, żeby to wyglądało, ale 72 godziny na odpoczynek, mówię, jeść, spać i trenować i nie powinno być źle.
Ja uważam, że powinniśmy do każdego meczu podchodzić tak samo, nieważne czy to jest Puchar Polski, czy Liga i trzeba po prostu jechać i postarać się wygrać, tak? Wiadomo, nie mamy łatwo w każdym meczu, ale trzeba w końcu się gdzieś tam przełamać i tutaj niestety Górnik nas rozstrzelał 3-0 i myślę, że jest to dobra okazja do rewanżu i żeby ich wyeliminować z Pucharu Polski i myślę, że byłoby to bardzo przyjemne.
Te wasze mecze wyjazdowe to na razie pięta achillesowa, prawda?
No <laughs> na pewno i myślę, że jeżeli w głowach sobie czegoś nie ustalimy, nie pozmieniamy, no to może być tak dalej, tak? Bo ja uważam, że potencjałem naprawdę dorównujemy wielu zespołom z tej ekstraklasy, ale myślę, że problem są w naszych głowach, że my jedziemy już z taką myślą, że kurde ciężko będzie, bo to jest wyjazd. Wiadomo, nie ma naszych kibiców, a jak są to tam w licznej grupie, ale no to jest inaczej niż się gra u siebie, prawda? I ten mecz trzeba po prostu pojechać, wygrać, wrócić 3 punktami i być zadowolony.
Tym bardziej, że to nie jest spotkanie ligowe, a więc tu nie ma tego takiego ciśnienia. Tutaj możecie rzeczywiście na luzie do tego podejść.
Znaczy na luzie, no cały czas jest z nami jakaś tam presja, wiadomo, przez te wyniki w lidze, ale na pewno to jest Puchar Polski i tu można, będą zmiany w zespole i tu można po prostu powalczyć o te trzy punkty, o ten awans, prawda, bo zwycięstwo każdy cieszy i czy to jest Puchar Polski, czy Liga, tak jak mówię, nam na pewno każde zwycięstwo się teraz przyda.
A kibice będą częściej oglądali takiego Michała Janotę jak z drugiej połowy ze Śląskiem?
No ja mam nadzieję i jeżeli komuś podobała się moja gra, no to tylko się z tego cieszyć, ale no mówię, no nie wygraliśmy meczu i tak naprawdę no co z tego, wolałbym już grać źle, ale żeby zespół wygrywał, a byłoby wtedy dużo lepiej, prawda? No ale no co zrobić, jest jak jest i trzeba żyć dalej.
A to jest problem dla was, że tak ostatnio tych meczów się trochę nałożyło, bo krótkie przerwy, tak? W piątek, teraz wtorek, jutro mecz, nie, potem znowu w piątek liga, czy nie?
To jest sport, no my musimy być na to gotowi. W lidze angielskiej grałem co 3 dni cały czas, święta, nie święta, więc myślę, że i my możemy się Postarać i grać co 3 dni. To nie jest żaden jakiś problem. Wiadomo, jest tam wysiłek na meczu i zaraz kolejny, to może niektórzy z siłami nie wytrzymają, no nie wiem, no po to są też zmiany i myślę, że trzeba być na tym gotowy.